Przepraszam, czy pan z kontroli antydopingowej jest tutaj? A jest pan, przepraszam. Wszystkie procedury musimy do końca przeprowadzić tak perfekcyjnie.
Nie chcemy niejasności.
Po walce, pięknej walce Krzysztofa Włodarczyka w obronie tytułu Mistrza Świata, tytuł i pas zostaje w Polsce. Krzysztof dotrzymał słowa. Myślę, że stoczył bardzo męski, twardy, ale i techniczny pojedynek.
Ja chciałem, ja chciałem powiedzieć, że rzadko kiedy oszukuję. Raz mi się pomyłkowo
Krzysiu, starszy jestem, skończyłem czterdzieści lat, daj mi dokończyć.
Przepraszam bardzo.
I rzeczywiście moim zdaniem to była bardzo męska, przy okazji bardzo techniczna walka. Myślę, że to, to taki, taki boks kibice lubią. Ach, też jestem wzruszony, przepraszam. I myślę, że Krzysztof udowodnił, że jest naprawdę wielkim pięściarzem, mistrzem świata drugiej już federacji, obronił po raz bodaj trzeci czy czwarty pas federacji W B C. No, nie ma już chyba wiele do udowadniania, tak jak żeśmy zresztą przed walką rozmawiali. Nie bardzo lubimy planować kolejne rzeczy, ponieważ no, boks uczy pokory, trzeba się skoncentrować w stu procentach na najbliższej walce, którą była właśnie walka, która dzisiaj się odbyła. Natomiast myślę, że teraz kilka dni odpoczynku, Krzysiu się wykuluje, wyściska syna, którego dawno nie widział, wyściska żonę
Cztery tygodnie, przepraszam. Strasznie się za mnie tęsknię. Nie ma dzisiaj.
i siądziemy spokojnie do rozmów. Natomiast myślę, że Państwo macie dużo pytań. Krzysztof, jak widać, jeszcze ma bardzo dużo energii, więc może dopuszczę teraz mistrza świata Krzysztofa Diablo Włodarczyka do głosu.
Dziękuję, że byliście, dziękuję, że kibicowaliście, dziękuję, że trzymaliście za mnie kciuki. Mam taką nadzieję. I tym dziękuję, którzy też nie trzymali za mnie kciuki, bo im nosa utarłem. Yy... Dziękuję Wrocławiowi, miastu Wrocław, hali stulecia, która bardzo mocno nas wspierała i dopingowała. Dziękuję wszystkim sponsorom jeszcze raz, którzy uczestniczyli w tej imprezie. Dziękuję oczywiście telewizji jeszcze raz Polsat, która bardzo skrupulatnie daje nam szansę pokazywania się i e, zdobywania tych pasów. Mam nadzieję, że będziemy szli do przodu, kroczek po kroczku i nie będziemy stać w miejscu. A w końcu, tak jak tutaj mój promotor powiedział, Andrzej Wasilewski i Piotr Werner, czekają, czekają nas nowe wyzwania, nowe, e, jakby można powiedzieć, e, jeszcze mocniejsze e, walki, mam taką nadzieję. Jestem gotów czy boksować u siebie, czy boksować na wyjeździe. Powiem szczerze, jest mi to może nie bez różnicy, bo fajnie boksować w Polsce, na polskiej ziemi, dla polskich kibiców, dla, dla naszej publiczności, która jest tak wspaniała, którą naprawdę było <laughs> bardzo mocno słychać. Yy, Przepraszam za te, przepraszam za te delikatne przestoje, ale to, że tak powiem, sprawa taktyczna moja, która gdzieś tam sobie w głowie wybierałem i, i starałem się, jakby można powiedzieć, krok po kroku.
Mistrz po takiej walce się nie powinien tłumaczyć z niczego.
Nie, nie, ja nie tłumaczę, tylko po prostu moje, tak jak żebyśmy przed każdą walką musimy sobie ułożyć walkę. Nie zawsze się to, że tak powiem, daje sprawdzić, ale akurat w tym momencie dało to wynik troszeczkę nieraz ospale, ale skutecznie. Yy, co mogę powiedzieć? Yy, yy, dziękuję wszystkim, dziękuję trenerowi Fiodorowi Łapinowi. Jeszcze raz dziękuję Jankowi Sobierajowi. Dziękuję Pawłowi Skrzeczowi, który bardzo mocno też nam pomagał, czyli my wyjechaliśmy z trenerem Fiodorem do Wisły. Dziękuję ośrod-, ośrodkowi, no właśnie, ośrodkowi Start Wisła, który ugościł nas i powiem szczerze, dbał jako dzieci, więc bardzo im dziękuję za to. Dziękuję za wytrwałość mojej kochanej żonie, która do końca we mnie wierzyła, chyba nigdy we mnie nie, nie zwątpiła i, i mam nadzieję, że tak będzie, bez względu na, na sytuacje, jakie nas spotykały w życiu. Jesteśmy bardzo silną rodziną i jeden za, jak to się mówi, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Dziękuję Krzysiowi, mojemu przyjacielowi z Zacieczce, który zawsze mnie wspiera. Nieraz go zawioziłem, ale jest takim przyjacielem, że wszystko wybacza, to od tego są przyjaciele. Dziękuję Filipowi, dziękuję Tomkowi, dziękuję przyjaciołom moim, którzy zawsze są ze mną, którzy mnie wspierają, którzy mi pomagają, którzy są ze mną na dobre i na złe i, i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać i wymieniać, więc dziękuję bardzo.